No więc, proszę Państwa, jesteśmy ponownie na witrynie Loża Bez Tajemnic. No niestety ta witryna coraz częściej rozpowszechnia kłamstwa i to kłamstwa zamierzone, które nie wynikają z braku wiedzy, ale wynikają z wiedzy, która jest manipulowana w taki sposób, żeby ukazać nam nieprawdę. Artykuł, który nas interesuje, to jest w jakim języku mówił Jezus Chrystus. Jest część pierwsza i część druga. Jest to oparte na artykule doktora Marka Robertsa, który jest pastorem, pisarzem, mówcą, blogerem. Przez 16 lat tam się gdzieś uczył. I za wszelką cenę w tym artykule chcą nam wszyscy pokazywać, że Jezus mówił po aramejsku, co sugeruje, że cały Izrael w czasie, kiedy Jezus chodził po ziemi, mówił także w języku aramejskim. I teraz zadajmy sobie najpierw pytanie, chwileczkę, chwileczkę. Jeżeli wtedy mówiono po aramejsku, to gdzie się podział język hebrajski? Czym jest w ogóle język hebrajski, skoro wtedy mówiono po aramejsku? Także tutaj mamy wiele problemów logicznych, które nie mają żadnego sensu. I chciałbym teraz pokazać wszystkim, na czym polega właśnie cały ten trik zażydzania Nowego Testamentu i Starego Testamentu i obarczania go właśnie takimi oskarżeniami, jak Septuaginta jest podobno definitywnie fałszerstwem, który praktycznie nam chcą wmówić, że Septuaginta nigdy nie istniała. Aczkolwiek są Septuaginty ewidentne cytaty w Nowym Testamencie. Także do tego stopnia przeciwnicy Słowa Bożego i przeciwnicy Isusa chcą nam wmówić wiele, wiele kłamstw. Zwróćmy uwagę na jeden zasadniczy faktor, czynnik całego tego przedsięwzięcia. Pojawia się Chrystus. Mieszka w Palestynie. Jakim językiem się posługuje? Czyżby przetłumaczono wszystkie jego przemówienia, wszystko dosłownie na język grecki? W takim razie, gdzie są oryginały? Oryginały w języku aramejskim, tak jak nam właśnie tutaj w tym artykule się mówi, że to jest w języku aramejskim podane. Właśnie w filmie Pasja Mela Gibsona, tak jak tutaj mamy, że tam Jezus mówił po aramejsku, a także po łacinie.
Nie wątpię, że Isus miał znać, o, tutaj tak z ciekawości, czyżby mój wpływ? Proszę sprawdzić. Isus Chrystus. Tak się czyta imię naszego Zbawiciela. Dotarło do niektórych. Dziękuję serdecznie. W każdym bądź razie, wracając do tematu, jak to wszystko działa. Wyobraźcie sobie, drodzy słuchacze, mieszkam w Australii. Czy jest jakikolwiek sens pisać na witrynie zbawienie w języku angielskim do Polski? No przecież niektórzy Polacy znają angielski. No dobrze, ale po co ja mam pisać do niektórych, skoro ja chciałbym dotrzeć do wszystkich? Bo ci, co mówią w języku angielskim, są tacy, jest wielu, którzy znają doskonale angielski, znają niemiecki, znają francuski, znają inne języki. Ale wspólnym mianownikiem dla tych wszystkich ludzi jest to, że oni mówią wszyscy po polsku. I właśnie tu jest całe sedno całej tej sprawy, która wyjaśnia wszystko. Większość już się chyba zorientowała. Dlatego właśnie ludzie prości, wybrani przez Isusa, wybrani do ogłaszania Jego Ewangelii, oni znali tylko jeden język. Język, którym powszechnie wszyscy rozmawiali. Tak jak w Polsce mówi się po polsku, tak w tym przypadku mówiono tylko i wyłącznie po grecku. Masy mówiły po grecku. Był to oficjalny język Palestyny. Owszem, byli ludzie, którzy mówili po aramejsku, mówili po łacinie, ale greka była najbardziej rozpowszechniona i każdy z tych ludzi, który znał grekę, który znał aramejski, czy jakiekolwiek inne języki, mieszkając w Palestynie czy Kananie, jakkolwiek tą ziemię nazwiemy dzisiaj, więc każdy musiał oczywiście znać język grecki. I z tej właśnie przyczyny mamy ponad 17 chyba tysięcy fragmentów Nowego Testamentu tylko i wyłącznie w języku greckim i jeszcze kilka tysięcy pism z tamtego okresu, które także są w języku greckim. Nie ma tam wiele na temat języka hebrajskiego. Zwłaszcza, że język hebrajski praktycznie nigdy nie istniał. Biblia była pisana przez cały czas alfabetem fenickim Stary Testament. Potem Przyszła grecczyzna koine, kiedy Aleksander Wielki podbił ówczesny starożytny świat. Ta grecczyzna trwała długi okres czasu. I w tym czasie właśnie wszyscy mówili na przestrzeni kilkuset lat, od roku około 320 przed naszą erą do bodajże drugiego czy trzeciego wieku naszej ery, mówiono grecczyzną. I właśnie dlatego wszystkie niemal dzieła z tamtego okresu są publikowane oraz, są publikowane, znamy je właśnie dlatego, że są w języku greckim. Czy Troja, dzieła Homera, czy właśnie pisma Nowego Testamentu. Wszystko jest w języku greckim, ponieważ wszyscy w tym okresie znali ten język. To był język wspólny. Inne języki były tylko dodatkami. Dziękuję za uwagę.